Witam serdecznie w kolejnym odcinku, jak widzicie, nie ze budowy, ale z, nazwijmy to, biurem budowy. Nie miałem ostatnio czasu, musiałem parę rzeczy załatwić, więc nie za dużo zrobiłem na tej budowie i nie miałem też co pokazywać. Ale pomyślałem, że pokażę Wam, ile wyniosło na dzień dzisiejszy, czyli jest to, Jezu, który dzisiaj jest? 29 czerwca, ile wyniosło koszta związane z rozbiórką, budową, przygotowaniem, jakimiś innymi pierdołami. Ogólnie rzecz biorąc, wszystko to trzymam w takim Excelu od Google. Oni oferują 15 tam giga chyba, oferują, no za darmo można mieć po prostu 15 giga wolnego w chmurze, ja sobie to wykorzystałem, całą dokumentację zeskanowaną mam projektową na tym dysku, no tam parę jeszcze innych pierdół i wszystkie rzeczy, które kupowałem, a robiłem to dosyć skrupulatnie, dlatego że mam wpisywane każdy materiał, każdą rękawicę, każde wiertełko, mam wpisane do tego Excela, więc mniej więcej, bardziej więcej, wiem, ile to wszystko kosztowało. No dobra, i teraz przejdźmy teraz do Excelika, pokażę Wam co i jak. Na wstępie podzieliłem to na kilka kategorii, mianowicie no stricte budowa, przygotowanie do samej rozbiórko-budowy załóżmy, no też rozbiórka i wspólne. We wspólnych będzie na przykład, no co, no przyczepka samochodowa, no bo do jakiej kategorii mam wrzucić przyczepkę, no nie? Czy to będzie budowa? No przyda się, na rozbiórkę przydała się, ale czy jakbym nie prowadził i tego, i tego, to bym kupił tą przyczepkę? No bym kupił, no nie, więc ni w 5, ni w 9 nie dało się tutaj wcisnąć. Zrobiłem taką kategorię też wspólne. Dobra, weźmy samo przygotowanie. W części przygotowanie mam takie rzeczy jak blaszak. Mam dwie sztuki blaszaka. Do tego musiałem przygotować fundamenty pod ten blaszak. Miałem też zmianę bramy, więc musiałem ją troszeczkę przerobić. Też tutaj znajdziecie rury kanalizacyjne, które były pod kibelek, który widzieliście w którymś tam entym odcinku. No jakieś tam narzędzia, jakieś pierdoły, akurat tutaj dużo nie było. Zacznijmy od samej góry, czyli inne, no bo jak mam <laughs> zakwalifikować ten blaszak? Przyda się i na budowę, i na rozbiórkę. Zakwalifikowałem go do tej jakby chronologicznej części, czyli weszło w przygotowanie do samej rozbiórki. Wyniosło mi to 4200 zł, czyli po 2100 zł. Do tego trzeba było kupić takie rzeczy jak płyty chodnikowe 50. W zasadzie to kupiłem siódemki, nie wiem czy nie za duże. Trzeba było kupić piątki, one są lżejsze, by spełniały to samo zadanie. Tam przecież ruchu ciężkiego nie ma, nic by tutaj po tym nie jeździło, tylko bardziej no, ja chodzę, czy tam jeżdżę sobie taczką, więc żadny, tutaj bym raczej wszedł w te piątki, gdybym budował już drugi raz. Do tego jakieś obrzeża, deska tarasowa. Nie mam pojęcia, do czego kupiłem tą deskę tarasową, wyniosła mnie 32 zł.
Jakieś tam obrzeża, to wszystko było kupowane już z marketu. I teraz tak, same te wszystkie materiały były w cenie 1869 zł, zaokrąglimy do 1870. Rury kanalizacyjne na kibelek wyniosły mnie 350 zł, czyli to były same rury typu właśnie 160 ileś tam metrów i tam kilka kolanek. No to zobaczycie, jak nie oglądaliście, to zobaczcie sobie w odcinku o kibelku. Nakrętki, śruby i podkładki wyniosło mnie to 27 zł. Przerobienie bramy kosztowało mi 27 zł. No nie dużo. Chociaż nie, czekajcie, bo tu jeszcze tarcza doszła, więc jakieś 50 zł. Dobra. 50 zł przerobiłem bramę. W jaki sposób przerobiłem bramę? Już Wam mówię. Miałem bramę dwuskrzydłową ze słupkiem i furtką. No i jako, że będą do mnie wjeżdżały, już zresztą wjeżdżają, ciężkie samochody, no to musiałem ją poszerzyć. Więc pomyślałem sobie, że urżnę słupek, wyciągnę sobie tą furteczkę, przymocuję razem ze słupkiem do jednego skrzydła i powieszę na tym zewnętrznym słupku, gdzie była furtka. No i się udało. Wyniosło mnie tak, jak widzicie, 50 zł. Po prostu musiałem skręcić te wszystkie rzeczy, żeby to trzymało się kupy, za przeproszeniem. Działa. Może nie wygląda jakoś super, ale działa. Do tego trzeba było jeszcze kupić, pamiętam, łańcuch za 15 zł, żeby to wszystko było do zamykania. No bo wiadomo, wcześniej było tak, że miałem taki skobelek, nie wiem jak to nazwać, po prostu podnosicie do góry, otwiera się brama, zamykacie i takie są uszy, które nachodzą na siebie, możecie sobie zamknąć później to na kłódkę, więc to wszystko mnie, te koszta związane z tym przerobieniem było 50 zł. Ale to już abstrahując, jakby to zaliczmy do innej części. Materiały 2. To są takie pierdoły, które musicie kupić. Nie są to stricte rzeczy, no nie wiem, z którego budujecie, ale są potrzebne. No i to wszystko, te wszystkie rzeczy mnie wyniosły 366 zł. Przy czym tutaj, tak jak wam mówiłem, są jakieś rękawice, jakieś tarcze do betonu, pianki montażowe, silikon uniwersalny. Nie mam zielonego pojęcia, po co ja to kupowałem, ale kupiłem. Jest. 366 zł, 16 groszy. No i teraz reszta narzędzia, czyli wiertło do metalu Bosch kobaltowe, z tego co kojarzę, bardzo dobre zresztą. To było chyba wiertło dziesiątka. Tarcza do metalu, no bo musiałem jakoś urżnąć ten słupek, o którym wam mówiłem, no i łańcuch. 161,90, nie, wróć, tu, tak powinno być, 107,96. Część przygotowania, to co wam pokazałem, wyniosła mnie 6788,87, przy czym zaokrąglimy 6800. Przy czym trzeba uwzględnić to, że musiałem mieć dwa blaszaki, czyli tak, jeden blaszak 200, reszta na pół.
Powiedzmy, że jesteśmy tu. Przy normalnej budowie by to powiedzmy zajęło jakieś 3000 zł. Myślę, że to nie jest jakaś super wygórowana cena, szczególnie że blaszaki teraz chodzą w tej drugiej kategorii, ja wiem, jakieś 2,5, no to może by tam trochę zwiększyła się cena, wiadomo, że to było rok temu. Te ceny oczywiście cały czas idą do góry. Powolutku, ale idą do góry. Przejdźmy sobie teraz do części stricte rozbiórki. Tutaj nie ma za dużo, bo tak naprawdę dużo było w przygotowaniu. No i teraz tak, maszyny, no to już jest jakby finał tej rozbiórki. 5600 zł kosztowała mnie koparka, wynajęcie w ilości 14 godzin, jeżeli dobrze pamiętam, plus 5 transportów, 4 osiek takich pełnych z tym gruzem na wywózkę. 5600 zł, no najbardziej cenotwórcza rzecz całej tej rozbiórki. Dalej, no tutaj <laughs> kolejnym w ogóle cenotwórczą rzeczą były te rękawice. Po prostu przy tej rozbiórce szły w ilościach, no jak widzicie, masakrycznych. Ilość 21 par rękawic poszło w ciągu roku, także sporo uważam. Ale powiem tak, nie warto do takich cięższych prac kupować takich ogrodowych, gdzie to są takie materiałowe i pokryte jakimś taką gumą, to nie ma sensu. W ogóle tutaj trzeba kupić rękawice budowlane, skórzane, takie wiecie, bolszoj, żeby to tam naprawdę dobrze, dobrze nie przecierało się, chociaż te rękawice i tak się przecierają, ale po prostu cena i czas przetarcia jest troszeczkę inna w stosunku do tych. Te są po prostu tanie, bardzo szybko się przecierają, trzeba je więcej kupić, ale te rękawice takie budowlane, no tutaj spełniają zadanie i od tego momentu będę już kupował tylko budowlane. Tych się nie opłaca. Są wygodniejsze, ale nie opłaca się zupełnie. No i teraz tutaj jakaś tam pierdółka typu zestaw kostek i próbnik. To pamiętam, chyba musiałem kupić, żeby przerobić elektrykę, tak naprawdę uporządkować ją, bo jak otworzyłem tę skrzynkę z rozdzielnią, to była tam masakra, spaghetti takie, więc musiałem to wszystko kupić, żeby tam, wiecie, no popatrzeć, czy aby uziemienie nie jest podłączone do fazy, bo można było się tego tam spodziewać. Przejdźmy dalej. I teraz wspólne. We wspólnych, tak jak mówiłem, jest na przykład przyczepka samochodowa. Nie ma jak tutaj połączyć, albo budowa, albo to. Nie da. No tutaj trzeba jednak to wszystko połączyć na wspólne i już Wam pokazuję. Tutaj będzie największe koszta oczywiście. I teraz tak. Do samej rozbiórki potrzebowałem też rusztowanie 10 ramek warszawskiego 680 zł. Przyczepka samochodowa, którą widzieliście w odcinku o tej przyczepce, 4000 zł. No i tutaj takie trochę mniejsze rzeczy typu młot 8 kg. Przyda mi się i tutaj na rozbiórkę, bo przydał mi się na rozbiórkę i też na samą budowę, do czegoś tam kruszenia, no do czego się tam na pewno przyda. Łom, Przydał się bardzo na rozbiórkę, bo bez tego łoma to nie miałoby sensu ta robota, ale i też się przyda na budowę, więc 60 zł. I teraz tak, zobaczcie, zagęszczarka 93 kg, już sobie kupiłem, już sobie jeżdżę. Spełnia zadanie. Niby nie jest to ciężka, bo to ona jest chyba taka, no są lżejsze 50, no nie, ale już 50 takie kosiareczki sobie nie chciałem kupić. Kupiłem zagęszczarkę 93 kg do zagęszczenia tego nasypu, który ma powstać właśnie z tej dziury <laughs> wielkiej, którą widzieliście w ostatnim odcinku o rozbiórce, tym finałem rozbiórki. Więc muszę to teraz zasypać piaskiem i zagęścić. Sprawdziłem działanie tej zagęszczarki na takich warstwach typu 10-15 cm i jest ok, jeżeli chodzi o zagęszczenie. Bierzecie po prostu pręta, jakąś tam fi 12 i próbujecie wbić. Jeżeli Wam się zatrzymuje to po takich 5 cm, to jest ok zagęszczenie. Wiadomo, do takiej pierdoły nie będę wzywał sondy dynamicznej, czy jakiś tam laboratorium, żeby mi przyjechało proktora zrobić, czyli po prostu tego wskaźnika zagęszczenia, tak? No, nie jestem wariat, żeby ich wzywać o takie rzeczy. No i oczywiście wisienka na torcie, młotek stolarski, który był tak zajebiście mi potrzebny w ciągu tej budowy, bez niego bym tego nie zrobił. To jest ten młotek taki, wiecie, pomarańczowy, który tam miałem zawsze tam. Ale poczekajcie, jeszcze nie wiecie co, nie dopisałem jednej rzeczy. Nie dopisałem gumowego młotka, bo ja napieprzałem a już dobra, wiem, dobra. Już wiem, to czemu nie dopisałem, bo go miałem wcześniej. Dobra, nieważne. To nie były koszta. To, co miałem wcześniej narzędzia, nich nie dopisywałem, to jest oczywista, oczywista oczywistość, tak? Ale sam młotek stolarski 40 zł, powiem wam, że spełnił zadanie super, <laughs> naprawdę bez niego jak bez ręki. No dobrze, przeszliśmy przez a nie, jeszcze budowa, przepraszam, jeszcze budowa. To przejdźmy sobie teraz właśnie na tą budowę. Tutaj też dużo nie ma. No oczywiście do zagęszczarki kupiłem nauszniki ochronne, no bo tutaj już stricte będzie te nauszniki jakby do <laughs> samej budowy. No i przyjechał mi pierwszy transport piasku, 16 ton, 500 zł. Dobrze, a teraz wisienka na torcie. Ile to wszystko w sumie kosztowało? Ile on pieniędzy wydał i skąd on to miał? Pewnie ukradł. No oczywiście, że ukradłem, tak? Oczywiście, no. Nie zarobiłem, tylko ukradłem. Już wam pokazuję, ile ukradłem. 19, no 20 tysięcy złotych. Przy czym tak, ja bym z tego 20 tysięcy złotych wywalił na dzień dobry zagęszczarkę, piasek i gdzieś tu była jeszcze przyczepka. Bo te rzeczy to są już pod budowę, więc to, co będzie na budowie, to jest inna sprawa. Zostało mi 13 652 zł. Z tego jeszcze by trzeba ująć 600 zł za złom, więc wychodzi około 13 tysięcy złotych. Czy to jest dużo?
Wydaje mi się, że nie. Powiem tak, dowiadywałem się i ekipa, która by to przyjechała, rozdupcyła w ciągu tam tygodnia, to by wzięła około 15, 25 nawet tysięcy złotych. Więc no sorry, ale nie. To wiadomo, że robienie samemu jest taniej, przy czym trzeba jeszcze uwzględnić parę rzeczy. Po pierwsze, odzyskałem materiał praktycznie, myślę, że w 90%, który mi się przyda, tak? Mówię o materiale, który mi się przyda, no bo stare na przykład blachy mi się nie przydały, to i poszło na złom. Odzyskałem tak, deski, odzyskałem płyty OSB, na wszystko to wszystko na szalunki oczywiście idzie, no bo nie wykorzystam tego do niczego innego, ale też odzyskałem dużo krawędziaków, takich wiecie, czternastek, dwunastek, przepraszam, dwunastek, 12 na 12 takie klocki, po 3 metry, po 2,5, do stropu, po prostu do stropu, więc to mi się wszystko przyda. Jak to wycenić? No ja nie mam pojęcia, tak? Mogę coś założyć, ale to będzie naprawdę strzał kulą w płot. Więc tutaj do tego nie będę nic odliczał i tak dalej, bo to nie ma żadnego sensu. Dodatkowymi kosztami związanymi z rozbiórką są na przykład dojazdy. No i teraz powiedzcie mi, jak ja mam wyliczyć dojazdy? Raz pojechałem, raz nie, raz inną drogą. No nie ma sensu, to zupełnie nie ma sensu, uważam. To są koszta, które są niepoliczalne. Są, no trudno, ale nic tutaj się z tym nie da zrobić. Kolejną rzeczą jest to, że no wiadomo, nie miałem pomocy z zewnątrz, bo pomagała mi oczywiście tylko moja żona i rodzice, a reszta zrobiłem tymi ręcyma, takimi no krzywe, grube, jak podolski złodziej, ale zrobiłem własnymi rękoma, trwało to, tak jak mówiłem, rok. Dużo, krótko, trudno powiedzieć, no nie? Ale zakończona jest rozbiórka, mam już jedno z głowy. Została jeszcze jedna rzecz. Ile kosztuje opieka nad dziećmi? W tym przypadku, kiedy moja żona mi pomagała, no to wiadomo, że trzeba było wypchnąć tych dwóch małych świrów moich do dziadków, więc oni też muszę to uwzględnić jako pomoc, no oczywiście, no nie? Więc nie da się tego policzyć. No nie da się, no jak policzycie? To nie ma, no co, no na godziny będę przeliczał, no to już bym był wariatem, no nie? Żeby tam zobaczyć stricte, ile było tych kosztów i tak dalej. No nie ma to sensu, nie robiłem tego. Myślę, że spokojnie zrozumiecie to. Reasumując, można powiedzieć, że cała rozbiórka takiej chałupy, którą widzieliście w poprzednich odcinkach, wyniosła no 13 tysięcy złotych, bo tutaj, tak jak mówiłem, nie uwzględniam przyczepy samochodowej, piasku i zagęszczarki, która przyjechała do mnie ostatnio, więc tutaj mówię 13 tysięcy złotych, bo jeszcze trzeba ująć z 600, tam 600 parę złotych wyjdzie w sumie za złom. Jak nie nawet przekroczę to 652, więc ale zaokrąglimy 13 tysięcy złotych. Nie uważam, żeby to było dużo. Co wy uważacie? Napiszcie w komentarzach, poproszę. Także na dziś dziękuję za oglądanie i życzę miłego dnia.